Es que, es que quiero mucho a tío y lo extraño. ¿Y
Oye, ¿serio? ¿Dónde está?
In case of your dear, late lamented brother, young Henry. Then perhaps one of them could be king of England.
You have quite the jewel in this castle.
Do you wish to see the guest chambers?
I do.
Padła odpowiedź. Przeczołgiwali się
Zjedź z ronda.
przez wał, a potem przebiegali przez tor prosto na schody wiodące w górę i w dół do obu kondygnacji bunkra. W zasadzce przy łożu rozglądał się po dnie rowu, jakby szukał brakującego kawałka ręki. Ranny! Krzyknął. Ranny do koszar! Dostałeś w lewą!
Zjedź z ronda.
Wrzasnął na niego pająk i wcisnął rozdarty opatrunek osobisty. Możesz strzelać! Obwiążcie go i do C K M-u. Tam!
Idą zakład, że nas zgubili.
Holandia, wszystko jasne. Się rozpadało.
Wstrzymano trening.
Zobacz, bo te, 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 te rolki muszą w ogóle rozprowadzać na całą gorąco e, ziarno, tak? Ten, ten wałek i drugi muszą się obracać współbieżnie, nie? Jeden drugi leży. Ma
Oczywiście można się przyczepić do tego stwierdzenia, ponieważ tych wszystkich rankingów jest bardzo wiele, ale tak co do zasady, to miejsce wręcz szokuje. Jego mieszkańcy żyją średnio najdłużej na świecie i prawie co trzeci z nich jest milionerem. Liczba osób żyjących w ubóstwie wynosi zero. Do tego to najbezpieczniejsze miejsce w Europie. To wszystko napędziło się trochę na zasadzie sprzężenia zwrotnego dodatniego. Świetnie zorganizowane miejsce przyciąga bogatych ludzi, dzięki czemu można zorganizować je jeszcze lepiej, co z kolei przyciągnie jeszcze bogatszych ludzi. I po pewnym czasie takiego cyklu efekty jak na prezentowanych obrazkach. Nie jest żadną tajemnicą, że Monako przyciąga przede wszystkim atrakcyjnym systemem podatkowym. Tyle, że to wcale nie od tego się zaczęło. Patrząc historycznie, księstwo najpierw stało się miejscem elitarnym na mapie Europy, a dopiero później zwolniło mieszkańców z podatków. Nie jest również tajemnicą, że w kwestiach ekonomicznych słowo mikropaństwo to często synonim raju podatkowego. Tyle, że Monako było kiedyś dwadzieścia razy większe. I jak nie trudno zgadnąć, samo się tej powierzchni nie pozbawiło, a jej utrata postawiła księstwo w ekonomicznej kropce. Jak widać, nawet miejsce, które aż prosi się o podsumowanie jednym zdaniem, to znaczy, a bo to raj podatkowy jest, kryje w sobie sporo złożonych zagadnień. To wszystko trafia dzisiaj na tapet, ale najpierw szybki rzut oka na te dwa kilometry kwadratowe. W końcu gdzie jak gdzie, ale w tak elitarnym miejscu to chyba jest na czym zawiesić oko.
Naturalne pytanie, skąd się wzięło to państwo? To, że takie miejsce, to znaczy w takiej lokalizacji ma bardzo bogatą historię, jest jasne. Źródła sięgają nawet do dziesiątego wieku przed naszą erą. Przez kolejne stulecia z tym miejscem związani byli a to Fenicjanie, a to Grecy, a to Rzymianie, tyle że zawsze była mowa o skale Monako, twierdzy Monako albo mieście Monako. Przyjmuje się, że ten dzisiejszy byt państwowy zaczął kiełkować pod koniec trzynastego wieku. To właśnie wtedy Franciszek Przebiegły podstępem zdobył twierdzę na skale Monako. Przebrał się za mnicha i poprosił strażników o schronienie. Ci dali się nabrać i wpuścili go do środka. Franciszek Przebiegły uniósł w górę miecz, wezwał wsparcie, które natychmiast wbiegło przez otwartą bramę i wspólnie wymordowali członków panującego tu wtedy stronnictwa Gibelinów. Najlepszym dowodem na to, że to właśnie to wydarzenie symbolizuje genezę państwa, jest herb księstwa, na którym znajduje się między innymi dwóch franciszkańskich mnichów z uniesionymi mieczami. Franciszek Przebiegły, czyli właściwie Franciszek Grimaldi. To właśnie dzięki jego sprytowi ten ród po raz pierwszy władał tym miejscem. Problem w tym, że trwało to jedynie kilka lat i od tego symbolicznego wydarzenia do stałego panowania tej rodziny musiało minąć jeszcze naprawdę sporo czasu. O wpływy cały czas zabiegały tu rozmaite siły i dopiero w połowie piętnastego wieku Grimaldi ugruntowali swoją władzę. Pod koniec tego samego stulecia Monako uzyskało niepodległość i znalazło się pod protektoratem Francji. Od początku szesnastego do połowy siedemnastego wieku pod protektoratem Hiszpanii. Następnie przez ponad sto pięćdziesiąt lat Monako ponownie związane było z Francją. I bynajmniej nie był to ostatni związek.
Kieruj się na wschód.
Na początku dziewiętnastego wieku księstwo Monako trafiło pod protektorat Królestwa Sardynii.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Trwało to prawie pięćdziesiąt lat. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku Francja była sojusznikiem Królestwa Sardynii w wojnie przeciwko Austrii. W zamian za pomoc Francuzi mieli otrzymać tereny znajdujące się w granicach Królestwa Sardynii, które jednocześnie były zamieszkane w większości przez Francuzów.
Skręć w prawo.
Jedno ale. Miał to potwierdzić plebiscyt. Głosowanie zorganizowano w kilku miejscach, w tym również w dwóch miastach należących do księstwa Monako.
Karol trzeci, ówczesny książę Monako, protestował, jednak do głosowania ostatecznie doszło i w obu tych przypadkach zdecydowanie zwyciężyła opcja francuska. Tylko że książę Monako stwierdził, że on nie zgadza się na utratę dwóch miast i przyległych do nich terenów, czyli większości swojego księstwa. Francuski rząd niespecjalnie się tym przejmował, jednak ostatecznie zgodził się na rozmowy. Książę Monako negocjował z bardzo trudnej pozycji i nie udało mu się utrzymać tych terenów we władaniu, ale otrzymał za nie cztery miliony franków. W ten oto sposób księstwo Monako straciło dziewięćdziesiąt pięć procent swojego terytorium na rzecz Francji.
Skręć w lewo.
Wyznaczenie nowych granic księstwa zapoczątkowało kształtowanie się współczesnego Monako. Karol trzeci musiał zmierzyć się z poważnym wyzwaniem. Zostało mu półtora kilometra kwadratowego państwa. W dodatku to te utracone tereny były najważniejsze pod kątem gospodarczym. Książę i jego matka wspólnie doszli do wniosku, że trzeba postawić na hazard i turystykę. Niewiele mamy, ale za to jest ciepło i ładnie.
Za dwieście metrów skręć w prawo na rozwidleniu.
Teraz trzeba to tylko odpowiednio wyeksponować i zadbać o rozrywkę. Sprowadzono tu Franciszka Blanka, francuskiego przedsiębiorcę nazywanego magikiem Homburga.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Nie mylić z Hamburgiem. Homburg to również niemieckie miasto, w którym dwadzieścia lat wcześniej bracia Blank, Franciszek i Louis, w ekspresowym tempie stworzyli świetnie prosperujący ośrodek wypoczynkowy łączący w sobie spa i kasyno. Franciszek Blank bardzo chętnie zainwestował tu swoje pieniądze. Tylko mała część zysków miała trafiać do kieszeni księcia. Czyniąc długą historię krótką, Blank powtórzył sukces z Homburga i równie szybko dorobił się kolejnego pseudonimu – Magik Monte Carlo. W ten oto sposób biznesowy zmysł francuskiego przedsiębiorcy postawił to mikropaństwo na nogi. Nawiasem mówiąc, to niemieckie kasyno do dzisiaj bywa nazywane Matką Monte Carlo. Mówiąc wprost, ruszyła maszyna. Druga połowa dziewiętnastego wieku, czyli kluczowy okres dla rozkwitu tej gospodarki i zdobycia przez to państwo tej elitarnej otoczki. Franciszek Blank okazał się rewelacyjnym marketingowcem. Dobrze wiedział, że trzeba tu przyciągnąć przede wszystkim bogatych ludzi. Wkupił się w łaski dziennikarza francuskiej gazety Le Figaro, dzięki czemu Monako zyskało świetną reklamę w prasie. Efekt potęgował zakaz gier hazardowych w innych krajach, w tym również we Francji, co w naturalny sposób uczyniło z Monako oazę tego typu rozrywki. Równie ważne okazały się linie kolejowe, które skomunikowały księstwo z miastami zlokalizowanymi wzdłuż Lazurowego Wybrzeża. Wystarczyło zaledwie kilka lat, żeby cała ta machina przerodziła się w niezwykle dochodowy biznes. Szybko okazało się, że daje on tak duże wpływy do budżetu, że daniny od mieszkańców są księstwu najzwyczajniej zbędne.
Za czterysta metrów skręć w lewo na rozwidleniu.
Książę zdecydował się zwolnić obywateli z podatków.
Tym samym Monako otrzymało kolejny bodziec do rozwoju. Wielu Francuzów i Włochów zapragnęło żyć w tym państwie.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Stało się ono modne przede wszystkim wśród francuskich elit. Realizację tego modelu rozwoju można podsumować bardzo krótko. Majstersztyk. Idealne dopasowanie pomysłów do możliwości, spryt i skuteczność. A do tego wszystkiego szczęście. Obranie przez księstwo tej rozrywkowej drogi zbiegło się w czasie z początkiem La Belle Époque, czyli pięknej epoki. Od tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku, czyli od końca wojny francusko-pruskiej, do momentu wybuchu pierwszej wojny światowej w Europie panował pokój i dobrobyt. Technika pędziła do przodu, a kultura kwitła. Zamożni Europejczycy chętnie korzystali z uciech życia w miejscach takich jak to. Podczas rozkwitu Monako doszło do sytuacji, którą ciężko sobie wyobrazić w jakimkolwiek innym państwie. Właściwie wyszedł z tego laboratoryjny eksperyment. Otóż obiektem zainteresowania tak wielu bogatych ludzi stało się tak małe państwo. Tym samym z każdym rokiem do tego malutkiego społeczeństwa dołączali kolejni, bardzo bogaci mieszkańcy, którzy inwestowali tu swoje pieniądze. Co do zasady, nie ma w tym nic złego. Proszę bardzo, niech do Polski przyjedzie teraz tysiące bogatych osób i inwestuje. Zapraszamy. Miliony bogatych osób nie przyjedzie, bo to po prostu nierealny scenariusz.
Я понял.
Finansowa służba.
Ну, как бы, знаешь, честно сказать, а если здесь подъедет полиция и спросит, лицензия на продажу есть, они скажут, у нас нету лицензии на продажу. Соответственно, или договорятся деньгами, или езжай отсюда. Вообще в России э, э, кто как может, тот так и живет, если я так, если я так скажу.
Aha. No i ogólnie wniosek jest z tego taki, że tutaj w Rosji państwo wychodzi z założenia, że jak ktoś chce pracować, pracować to robotać, no to będzie pracował, no i jakoś sobie poradzi. I przy okazji schodzi z głowy państwa, no bo nie, nie musi go nikt utrzymywać. Czemu to na jak trasa, no D P S, ta służba?
Д П С — это дорожно-постовая служба. То есть э, он может остановить меня так же, вот как полицейский там, это дорожный полицейский.
Aha. Da.
Он меня останавливает, проверяет документы, все ли у меня в порядке.
Rzecz niezmiernie charakterystyczna w Rosji, czyli każdy obok każdego postoju, kafoszki czy czegoś takiego znajdzie się też szynomontaż, czyli naprawa kół. Co dużo mówi na temat tutejszych dróg, które są różne, ale raczej słabe. Nie, ja z Polszy! Ej, to trasa na Kazań? Z Polszy! Na Kamczatkę autostopem.
Камчатку автостопом?
Da, раньше do Władywostoku był.
А это
Ej, to statyw. Statyw!
Это statyw, no ja jak ja w Rosji działam putешествие, to u mnie na ruce. No ja скажę w Polsce, что я w Rosji działam.
Он все снимает. Так, смотри. Камера, что ли?
No da, to moje te putешествие kameru.
Да, да, да.
Уклонитесь! Вас снимает видеокамера.
No i ja... Здравствуйте, ja z Polski na Kamczatkę. No ale lecimy na wschód, w stronę Tatarstanu.
No co do kurwy, no.
No i dalej będę szukał trasy na Ural. Jesteśmy w drodze do Kazania, a więc do Tatarstanu. I to chyba dobra okazja, żeby powiedzieć coś o, o kwestiach technicznych, a więc tak. Zasilanie wygląda w ten sposób, że mam ładowarki samochodowe, ale tylko na kamerę, natomiast jest jeszcze inwerter z dwunastu woltów na dwieście trzydzieści. Tutaj jest złodziejka, która zasila mi dwa akumulatory, dwie ładowarki do kamery. One mają też wejście samochodowe. I jeszcze telefon. Wiadomo, że w nocy pranie nie jest za bardzo. Suszy się aktualnie tutaj. Droga na Kazań. A my coś gotujemy. Szaleństwo. Bez szaleństwa. Ziemniaki z chlebem najprawdopodobniej, ale... No ale, ale zawsze coś. Za wszelką cenę chcę się stąd wydostać i pojechać jak najdalej na wschód. Póki jestem tutaj, jest za blisko Polski. To ciąży na mnie niesamowicie. Jadę byle w kierunku Ufy. Byle jutro być w Azji.
Чем Бог послал, встретили человека.
Robi się kryzysowo!
Хоп.
Wszystko wskazuje na to, że dzisiaj naprawdę dotrę już na Ural i właduję się do Azji.